Hej, chciałam Wam pokazać Epiphyllum Grecian Urn. Zakupiłam w tym roku, już miał e, pąka ten epifit i w końcu się rozwinął. Przepiękny, duży kwiat o zapachu. Ciężko mi powiedzieć, czy to przyjemny, czy nieprzyjemny. Na pewno jest intensywniejszy wieczorem i już y, z dwa czy trzy dni był otwarty, utrzymał się ten y, kwiatek. Jak widzicie, tutaj muszę przytrzymać doniczkę, bo przechyla się pod ciężarem pędu. Także jak już przestanie kwitnąć, albo dam jakąś podpórkę, albo może do nieco wyższej doniczki przesadzę tą roślinkę. Jeszcze czekam na kilka innych epifitów, by zakwitnęły. Z tym, że no niestety kilka epifilum zrzuciło mi pąki. Nie wiem, czy to przez wahania temperatur. Wiem, że dwa niechcący strąciłam. No ale ten jest piękny. Pozdrawiam, pa.